Cześć wam wszystkim. Dzisiaj jest 3 <laughs> sierpnia. No tak, kosimy. Po kilku dniach przerwy kosimy. No, także mamy tutaj taki mały kawałek przed laskiem. Jeszcze mamy drugi kawałek za laskiem. Mamy tutaj mieszankę zbożową. No. Przyjechałem właśnie fertkiem. Także mamy znowu żniwa. Dobra, to jeszcze zaraz może coś później jeszcze wam dogram, jakieś sypywanie czy coś. Tak jak możecie zauważyć, już sąsiedzi pokosili zboża. Tutaj nawet już sprasowane jest. No my jeszcze tutaj zostaliśmy. No jeszcze po sąsiedzku jest łubin, no ale to wiadomo, on się nie liczy. Teraz do żniw. No ale my też już dzisiaj wykosimy, także jak na razie fajnie pogoda dopisuje, bo jednak jest ciepło. Ten wczoraj też nie padało, było dość ciepło, trochę przewiało, więc miejmy nadzieję, że uda nam się w tym tygodniu wykosić i będzie z głowy. I będzie trzeba się brać za sianokosy drugi pokos. No troszeczkę wam nagram tutaj Smerfika. Jeszcze w tym roku jest plan, żeby zrobić film prezentacyjny. No, prezentację Smerfika. Już mam wstępnie rozpisane, co tam wam, o czym wam tam powiedzieć, więc myślę, że coś tam w tym roku by się udało nagrać. No kurzy się, plewy lecą, także jest... Poza kabiną jest tak średnio. W tym kurzu. No i mamy sypanko pierwszego zbiornika.
Dobra. Później wam jeszcze coś tam dogram. No bo to już wiadomo, no zwykłe sypanie zboża, dobra. Niewiele wam nagrałem w ciągu dnia, w ciągu koszenia, ale tamten kawałek wykosiliśmy. Też z przebojami, bo nam się zamknięcie do rury utrąciło. To akurat nagrało się na kamerce. Ta awaria, jak w ogóle spływaliśmy awaryjnie z kombajnu. Teraz jeszcze jest, ogólnie jest 8:30 wieczorem, więc już jak widać, już księżyc, już szarówa. Tato jeszcze kosi mieszankę na 2 hektarach, tam na kawałku jeszcze. I brat pojechał i tam już ile, 2 zbiorniki nakoszone, ale już ogólnie no będziemy kończyć na dzisiaj. No i jutro jest plan taki, żeby jutro to skończyć. No i polecieć na ostatnie pole. No tam jest pszenżyto. Tam jest chyba niecałe 2 hektary, czy 1,5 hektara, już dokładnie nie pamiętam. No i to będzie już ostatnia działka do koszenia w tym roku. Także no, nie nagrałem wam do poprzedniego vloga zakończenia, to tam nie wiem co tam oglądaliście, bo raczej tamten będzie wcześniej wypuszczony. No a dzisiaj to takie powiedzmy zakończenie. Jeszcze ewentualnie może coś dogram, jak brat przyjedzie. Brat przyjedzie i ogólnie jeszcze tato jak przyjedzie kombajnem, to może coś tam dogram, ich powrót to jeszcze wrzucę. No, nie nagrywałem ze względu na to, że naprawdę było roboty masakra i nawet nie było za bardzo kiedy telefonu wyciągnąć, stąd troszeczkę kamerką nagrałem, ale i brat jeszcze tam trochę nagrał, ale to też to wiadomo niewiele i to bez żadnego głosu, także jeśli coś, to albo jeszcze będziecie mieli jeszcze jakieś urywki, albo to po prostu będzie tyle w tym vlogu. Myślę, że jeszcze jutro troszeczkę coś więcej nagram. No, żeby jakikolwiek był ten vlog ze żniw. No w tym roku to tak pogoda troszeczkę nie dopisała, jednak trochę na wariackich papierach. Ale już jak było koszenie, to naprawdę było masakrycznie dużo roboty, także jeszcze ewentualnie postaram się jakieś wycinki ze snapów, bo sobie nagrywam snapy. To coś tam troszeczkę więcej nagram, bo nagrałem, bo w sensie no łatwiej jest po prostu wyciągnąć telefon, nagrać krótkiego snapa. A jeszcze jeśli chcecie wiedzieć więcej, jakieś tam zdjęcia, relacje, to zapraszam na Instagrama. SamPoTrafie, to jeszcze wam w tym udostępnię, w opisie. No bo tam staram się w miarę jak tam mam czas, to też wrzucać jakieś tam relacje, zdjęcia z tego, co się u nas dzieje. Także no, to by było na tyle. Także na razie trzymajcie się. No i wszystkiego w sumie wam dobrego, nie? Żeby tam się w tym rolnictwie jakoś żyło. Dobra, to tyle.
Już jedzie Smerfuś. Tam widać jeszcze w tle te światła po lewej, tą brat wraca, także już koniec na dziś koszenia.